Wchodząc na portal Geeks w sekcję rankingi, możecie tam odnaleźć aktualizowane co miesiąc top zestawy komputerowe. Są one ustawione według przedziałów cenowych, które najczęściej wybierają użytkownicy. I jednym właśnie z takich najtańszych zestawów jest ten za tysiąc trzysta złotych, który jest przy okazji dedykowany do użytku biurowego oraz multimedialnego. Czyli najprościej mówiąc do przeglądania internetu. Ale co gdybym ci powiedział, że wykonując kilka naprawdę prostych kroków da się tę jedynie biurową maszynę zamienić w prawdziwie gamingowy komputer? Przybyłem do internetu sześć lat temu, by pokazywać niedowiarkom, że za małe pieniądze też można sensownie pograć. Dlatego odkąd tylko przygotowuję dla Was polecone zestawy komputerowe, za każdym razem otwiera się moje trzecie oko i staram się te wszystkie komponenty poukładać tak, tak dopasować, żeby te blaszaki były możliwie najbardziej kompleksowe, aby ostatecznie zapewnić Wam jak najwięcej możliwości i elastyczności w dalszym ich użytkowaniu, przekonfigurowywaniu i dopasowywaniu do własnych potrzeb. Dlatego dziś w ramach eksperymentu zobaczycie na własne oczy, czy zakup bardzo podstawowego sprzętu z nastawieniem na jego dalszą rozbudowę i upgrade ma sens, czy może totalnie żadnego. Zatem od początku, co znajdziemy w jeszcze tylko biurowej maszynie za tysiąc trzysta złotych? Mózgiem tegoż komputera jest Pentium Gold G sześć tysięcy czterysta, czyli dwurdzeniowy i czterowątkowy reprezentant rodziny Comet Lake. Zamontowany został na płycie ASRocka, czyli dość skromnym, ale w pełni wystarczającym modelu H pięćset dziesięć M myślnik H V S dwa kropka zero. Ten niewielki mobaz jest całkiem sympatycznie wyposażony, a jedyne, czego definitywnie mu brakuje, to slotu M kropka dwa dla dysków S S D. Poza tym w tej kasie jest absolutnie ok. Pamięć RAM to pojedynczy moduł szesnaście giga od Fury. Czemu pojedynczy? Bo w pracy biurowej nie zrobi to różnicy, a tak ostatecznie opcja dołożenia drugiej kości w przyszłości jest lepsza niż brak tej możliwości. Z kolei S S D to bardzo podstawowy, acz jak na sprawy biurowe pojemny dysk od Goodrama model C X czterysta o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. I tu mały disclaimer, realnie po zainstalowaniu świeżego systemu Windows jedenaście z wszelkimi aktualizacjami przestrzeń dyskowa dla użytkownika będzie wynosić szalone czterysta dwadzieścia jeden gigabajtów. Na spory plus za to fakt, że po zapełnieniu dysku do dziewięćdziesięciu trzech procent nie stracił on wyjściowych parametrów i zachował dobrą responsywność. Natomiast rolę zasilacza przyjął w tym zestawie Silentium P C Elementum E dwa pięćset pięćdziesiąt watów, który właśnie watów ma aż nadto, jak na potrzeby zasilania Pentiuma, konsumującego w porywach skromne pięćdziesiąt osiem watów. Ale wy już wiecie, że zapasowa moc się nam tutaj bardzo przyda. Tylko później. No i w końcu obudowa Silentium P C Armis A R jeden. Chciałoby się rzec, jaki Armis jest, no to każdy widzi, ale dodam może jeszcze, że płyta główna i tak nie ma więcej złącz pod wentylatory, więc cokolwiek z dwoma, trzema czy czterema śmigłami i tak by pokonało możliwości adaptacyjne ASRocka H V S w mikro A T X-ie. Co można więc powiedzieć dobrego o tym sprzęcie w obecnej formie, tej za tysiąc trzysta złotych? No cóż, żeby nie kompromitować siebie i tego sprzętu, no to powiem tyle. Działa.
I jeżeli chodzi o te zastosowania, do których został on skonfigurowany, czyli przeglądanie internetu, pisanie w Wordzie, przeglądanie zdjęć z wakacji, no to to wszystko absolutnie śmiga. Okej, czasem się procek lekko zadyszy przy przeglądaniu większej ilości kart w przeglądarce lub pobieraniu dużej ilości plików naraz, ale podkreślam, to jest tylko i wyłącznie na ten moment bardzo podstawowa maszyna dla mało wymagających użytkowników. Tego się trzymajmy. No dobrze, a gry? C S G O wypluł z siebie całe trzydzieści klatek średnio na botach w dziesięć osiemdziesiąt p i pewnie w siedemset dwadzieścia p byłoby to nawet grywalne w okolicy sześćdziesięciu klatek, strzelam, ale no nie oszukujmy się, nawet do niedzielnego grania to bardzo przeciętny wynik. A czym dalej w las? Hmm, no cóż, tym gorzej. Fortnite na ustawieniach preferujących wydajność był w stanie ledwo wygenerować piętnaście klatek, ale z licznymi zacięciami, więc no tak czy siak równa się był niegrywalny. Pomyślałem więc, że skoro P C za trzysta osiemdziesiąt złotych, którego testowałem dosłownie kilka dni wcześniej, dał sobie radę z Diablo cztery, to tym bardziej poradzi sobie z nim procesor warty niemal tyle, co cały ten komputer, w sensie ten za trzysta osiemdziesiąt złotych. No ale cóż, jak już i tak widzicie na wykresie, no nie dał rady, nie dał absolutnie rady, choć i tak dobrze, że gra się w ogóle uruchomiła, bo z początku stwierdziła, że nie zamierza. No dobrze, więc to, że komputer biurowy jest do biura, a nie do grania, to już wiemy definitywnie. A co się stanie, jeśli teraz podwoimy jego wartość, instalując w nim dedykowaną kartę, która jest nawet ciut droższa niż on sam, w sensie komputer, a konkretnie kartę od P N Y w wersji Verto R T X trzydzieści sześćdziesiąt dwanaście giga. Oj, będzie dużo, ale to dużo lepiej. C S G O już nie tyle jest grywalny, co na spokojnie, nadający się do łupienia bez wstydu z kolegami. Średnia klatek na Dust dwa wynosi dwieście jedenaście i rzadko tylko spada w okolice sześćdziesięciu, co i tak daje dostateczny komfort gry. Fortnite ma co prawda chwilę słabości i potrafi przyciąć mm, boleśnie, ale kiedy mapa się w pełni doczyta, średnia liczba F P S-ów utrzymuje się na poziomie około stu pięćdziesięciu ośmiu ramek i odchyla się częściej w okolice siedemdziesięciu trzech niż mniej. Co na tę rewelację Diablo cztery? No trochę dziwna sytuacja, bo nic niby nie wskazywałoby na to, że ma ono wyższe wymagania niż choćby Fortnite, ale jednak zużycie procesora w mieście wynosi okrągłe sto procent, z czego wynika fakt, że średnia klatek to tylko osiemdziesiąt trzy ramki. Jest to dość, by się bawić bez żalu, ale no jednak chciałoby się trochę więcej. Mimo wszystko mamy światełko w tunelu i w telefonie. Dodając dedykowany układ graficzny do naszego biurowego peceta, okazuje się, że to, co wcześniej było niegrywalne, teraz jest do ogrania na spokojnie. No ale co z tymi bardziej wymagającymi grami?
No cóż, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem pokonał naszą maszynę z Pentiumem i co prawda detale były wyśrubowane, ale to miejsca typowo procesorowe zadecydowały o porażce, generując bardzo irytujące spadki klatek, a nie sama ogólna wydajność gry. Wygląda więc na to, że musimy sięgnąć po rozwiązanie ostateczne, czyli zapewnić R T X-owi odpowiednią liczbę wątków, rdzeni, ale przede wszystkim też gigaherców. A zatem i piątku jedenaście tysięcy czterysta F. Przyzywam cię. Szybko poszło. Obawy o to, że płyta nie poradzi sobie z udźwignięciem tego procesora, były całkowicie bezzasadne. Średnia temperatura sekcji zasilania podczas mocnego katowania C P U grami wynosiła bowiem okolice pięćdziesięciu dwóch stopni Celsjusza, co jak na układ bez dedykowanego radiatora jest wartością, rzekłbym, że nawet całkiem chłodną. Procesor miał co prawda czasem dziwne spadki taktowania, lecz towarzyszył temu wyraźny bottleneck karty graficznej, a nie throttling sekcji. I dodam jeszcze, że aby wykluczyć ograniczenia wydajności płynące z pamięci RAM, dodałem też drugi identyczny moduł, co oczywiście zwiększyło pojemność samego RAMu do trzydziestu dwóch giga i uruchomiło tryb Dual Channel. Obie kości pracowały jednak ze swoim bardzo podstawowym, oryginalnym taktowaniem dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. No ale że Pentium domyślnie nie puszczał więcej, no to żeby być tutaj uczciwym, nie chciałem też, żeby i piątka miała łatwiej, więc po prostu zostawiłem już tak, jak było oryginalnie. Może i skromnie, ale za to jest. No i cóż, myślę, że wyniki testów dodatkowych tytułów nie wymagają mojego szczególnego komentarza. Wszystko chyba jest dosyć jasne i klarowne, a przyrosty bardzo widoczne, więc zobaczcie sobie same wykresy na spokojnie i widzimy się w podsumowaniu materiału, czyli już za chwilę. Ach, no i co, moi drodzy, okazuje się, że mimo wszystko eksperyment chyba się udał. Nawet bardzo skromna maszyna, która wcześniej nie, nie radziła sobie absolutnie z grami, po dołożeniu bardzo wydajnej karty stała się pełnoprawną jednostką gamingową. Okej, to nie oznacza oczywiście, że zagracie na niej we wszystko, oczywiście w tej konfiguracji z tylko dołożoną kartą z R T X-em, ale i tak jej potencjał wzrósł niesamowicie. Z rzeczy, które mnie delikatnie rozczarowały, to jednak fakt, że myślałem mimo wszystko, że i piątka generacji jedenastej jest trochę wydajniejszym procesorem. No jednak okazuje się, że nie bez powodu mamy na rynku już generację dwunastą i trzynastą, które faktycznie wyraźnie odjechały z wydajnością za horyzont i zostawiły jedenastkę no, w takim miejscu, o którym delikatnie mówiąc już zapomniałem, testując przez ostatnie rok, czy właściwie nawet dwa lata, Głównie bardzo high-endowe, bardzo wydajne procesory, no w szczególności właśnie tej dwunastej i trzynastej generacji. Mimo to uważam, że jeżeli ktoś startuje z poziomu, z pułapu tysiąc trzysta złotych, dokłada drugie tyle, no może delikatnie więcej, powiedzmy, że w okolice trzech tysięcy, ale w zamian dostaje bez kompleksów jednostkę, na której pogra właściwie chyba w każdą jedną nowoczesną w tym momencie grę w rozdzielczości Full H D w co najmniej sześćdziesięciu klatkach, no to mimo tego, że pierwotnie sprzęt nie miał służyć do gier, a okazuje się, że jednak może to robić, no to chyba jest się w sumie z czego cieszyć. Na co jednak trzeba uważać przy tego typu eksperymentach, przy tego typu ulepszaniu sprzętu. Jeżeli od samego początku nie zakładacie, że ta maszyna będzie kiedykolwiek później rozbudowywana, no to może się niestety okazać, że coś umknie waszej uwadze. Taką podstawową rzeczą oczywiście jest chłodzenie procesora, bo oczywiście i Pentium, i i pięć miały swoje boksowe, dedykowane chłodzenia, ale trzeba mieć na uwadze, że te chłodzenia są naprawdę bardzo podstawowe i o ile Pentium był bardzo kulturalny, cichutki i przede wszystkim chłodny, tak i piątka nawet z tym swoim boksowym, lepszym chłodzeniem niż to, które było z kolei w Pentiumie, no miała momenty, gdzie osiągała ponad osiemdziesiąt stopni i ten cooler naprawdę bardzo mocno wył, więc trzeba mieć na uwadze, że z całą pewnością wzrost wydajności generuje wzrost temperatur, a co z tym idzie też prawdopodobnie i hałasu i jeżeli miałby to was denerwować, to trzeba jeszcze wysupłać budżet na skrobać budżet na lepszy cooler, który zapewni wam lepszą kulturę pracy. No i teraz jeszcze tak na koniec, odbijając parę argumentów, które z całą pewnością się pojawią w komentarzach, czemu w ogóle tu się pojawił Intel, a nie na przykład jakiś Ryzen ze swoją Integrą, bo moi drodzy, akurat w budżecie dosłownie do tysiąc trzysta tego setupu by się nie dało odtworzyć z procesorem Ryzen, to możemy zrobić w cenie około tysiąc czterysta złotych. Ktoś powie, o, no the big deal, tylko stuwa różnicy, no ale jednak zestawy są tak poukładane, że mają limit do tysiąc trzysta. I tu od razu do was case i prośba. Jeżeli chcielibyście zobaczyć w tej serii kolejne tego typu blaszaki, które sobie tak właśnie ulepszamy, może jakieś jeszcze inne elementy dodajemy też do tych testów, to koniecznie wbijcie łapę w górę. Ja liczę na naprawdę skromne tysiąc łapek. To jest naprawdę, wydaje mi się, tak niski próg wejścia, że to jest absolutnie do zrobienia i możemy tą serię ciągnąć dalej, żeby też na kanale pojawiały się jednostki typowo do osób, które nie są zainteresowane cztery K, Ultra H D, R T X i tak dalej, tylko po prostu maszynami do codziennego, casualowego grania w rozsądnych pieniądzach. Tak to sobie określmy. Jeżeli więcej ze mną zgadzacie i chcielibyście więcej tego typu odcinków, no to motywujcie, komentujcie, sugerujcie. Komentarze są wasze, łapki tym bardziej, a ja się odmeldowuję i do następnego materiału. Na razie.